Witajcie, witajcie moi mili w kolejnym klipie, tym razem zapowiedź pewnej gry, która premierę będzie miała na początku kwietnia 2013 roku.
Shooting each other in the face and just decide to hop right in.
Tytułowy Defiance.
So, we're not going to limit you to the small distances or small maps that you're used to.
Moim skromnym zdaniem wypełnia taką lukę, taką nieckę w rynku gier
We really give you this huge playground.
You're not constrained by the normal boundaries that you would see with map design.
sieciowych, gdzie brakuje takiego MMO z prawdziwego zdarzenia, dużego MMO, który ma duży świat, ale jest utrzymane w klimacie postapokaliptycznym.
So while you may start out on the coast, you could very well work your way inland, maybe to a farm, and then even further onto that up into the mountains.
Wiele osób oczekuje jakiegoś Fallout Online, prawda? Jakiejś gry, która ma zniszczony świat pełen potworów, jakichś zombiaków, jakichś mutantów, bla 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 bla, ale w stylu MMO.
So, as you're out, you're doing PvP, other people can be out, they're still doing missions, you still see all of that. You're not yanked from the game. It's not a different experience, it's the same experience, and for us, it's extremely exciting.
Moim zdaniem Defiance może taką lukę zapełnić. Jednak na początek coś dla Was mam.
So in other shooters, what shooter players are used to is they play the campaign.
Trwają zamknięte testy beta oraz alpha, prawda?
They get to the end.
Not being so single player cooperative portion of the game and multiplayer or PvP portions of the game are separate from each other.
Możecie się zapisywać na oficjalnej stronie gry, rejestrować. Najbliższy taki beta event będzie miał miejsce między 8 a 10 lutego czasu tam pacyficznego czy jakiegoś takiego, prawda?
So as you advance your character and you unlock, all of this carries with you, whether you're participating in co-op gameplay or in our player versus player game.
Oczywiście nie wszyscy będą mogli zagrać, bo nie wszyscy zostaną przez e-maila tam poinformowani, że dostali się do bety.
And these are cosmetic and allow you to show off to other players just how good you are and what you've accomplished.
Ja mam 8 kluczy.
So when you're standing next to your friends,
Co należy zrobić?
All of our large-scale PvP maps take more players and also have some offensive capabilities.
Nie napisać jakiś durny komentarz z cyklu biorę udział albo chcę klucz. Musicie napisać taki komentarz, który sprawiłby, że to akurat wam miałbym ten klucz dać.
you can use something like the Cerberus. You can hop in it with your buddies and have a mobile weapon platform.
Liczą się przede wszystkim jakieś ciekawostki, fajne informacje ze świata Defiance oraz ze serialu Defiance.
If you want to hop into a transport and have a mobile spawn point, you're going to give your teammate an edge.
Mianowicie będzie serial Defiance i będzie gra Defiance.
PvP in Defiance is going to be refreshing.
To będzie połączone fabularnie również w grze, co jest ciekawym dość rozwiązaniem, dość niespotykanym jak na razie.
It's going to be, a new experience for the player base. It's going to be something that shooter players haven't done before.
Which is something really unique to us.
Oczywiście były tam jakieś gra o tron i takie inne takie rzeczy, ale nie na taką skalę, prawda?
But you also have the ability to progress your character both co-op and PvP and take the things that you're unlocking and progressing there back and forth between them.
Nie na skalę takiego prawdziwego, dużego MMO. Defiance daje nam olbrzymi świat, w którym jest masa losowych eventów, różnego rodzaju rzeczy, od takich malutkich, gdzie mamy pomóc jakiemuś tam oblężonemu w cudzysłowie handlarzowi, czy coś, który został napadnięty
We're taking the strengths of being an MMO game and really just opening up the scope of what we can offer in PvP.
We're so excited about this because we feel like it's something that console players have never seen before.
przez moby, potwory, mutantów, żołnierzy, czy coś tam, coś tam, coś tam, mamy mu po prostu pomóc.
This huge open world with player versus player conflict can happen anywhere, at any time.
Po takie średnie eventy, gdzie mamy po prostu wziąć misję, coś wykonać, powiedzmy takie 10 minut roboty, przez duże eventy, które zabierają nam pół godziny i są
You jump in and compete in these large-scale wars.
At the end of the day, Defiance is an all-you-can-eat buffet.
wymagane powiedzmy do kooperacji, prawda? Po takie olbrzymie, naprawdę olbrzymie eventy, gdzie bierze udział kilkadziesiąt graczy, kilkaset, czy cały świat, tak na dobrą sprawę, cały serwer. Moby od malutkich robaczków po, moi drodzy, po moby, które są wielkości wieżowca kilkunastopiętrowego i to jest jeden wielki mob. Tak, to jest taki, powiedzmy, shooter TPP MMO z udziałem setek, setek graczy, setek milionów wręcz mobów najróżniejszego typu, od takich malutkich po takie wielkie, jakie przed chwilą mogliście oglądać na fragmencie tego klipu.
Co ciekawe, nielimitowany świat, niepodzielony na instancje. Oczywiście też mają być instancje kooperacyjne dla, powiedzmy, grupy graczy, ale przede wszystkim chodzi o to, że na przykład wątek fabularny, prawda? Wykonujemy sobie wątek fabularny gry i jakiś gracz sobie przebiega gdzieś obok nas, patrzy, a kij, pomogę mu. Nie musi być zaproszony, naprawdę wątek fabularny, wszelkiego typu misje, eventy, lokacje, to wszystko jest po prostu w grze na żywo, zaraz, teraz, bez zapraszania, bez wchodzenia, bez kolejek, bez instancji.
Surviving an Arkfall is easy if you have friends. But to really live, you have to find a place to make a difference.
No, instancje, jak mówiłem, są dla kooperacji. Również Defiance aspiruje do tego, żeby być grą sportową PvP. Świat PvP ma być naprawdę mega rozbudowany, zawierać masę pojazdów, masę różnego rodzaju działek, niedziałek, pierdół takich po prostu użytecznych, prawda? I po prostu w otwartym świecie, czyli nie jesteśmy w jakiejś konkretnej lokacji, w jakimś konkretnym meczu, tylko jesteśmy na świecie PvP, na przykład w jakimś regionie.
It's live, it offers a lot of variety, and it's dynamic. You don't really know what you're going to get until you get into the battle.
Prawdopodobnie tak to będzie wyglądać. Oczywiście istnieje na razie NDA, nie można prezentować żadnych materiałów wideo, screenów z bety, alfy i tak dalej, i tak dalej.
Everything's fresh, everything's different every time you play. It's PvP without boundaries.
Ja oczywiście dostałem pozwolenie od twórców gry na użycie ich materiałów wideo z ich oficjalnego kanału Defiance na YouTubie i to widzicie właśnie w tle.
Greetings, Ark Hunter. Since the Arkfall catastrophe changed our world, the strongest and bravest of us have made a living from the pursuit and acquisition of rare and valuable Earthhand technologies.
Co ciekawe, również crafting, różnego rodzaju bronie, różnego rodzaju modyfikacje broni, możliwość levelowania wszystkiego. Wyobraźcie sobie, absolutnie wszystkiego.
The fortunate among you have already retired to Antarctica.
Levelujemy nawet durny gazik, którym poruszamy się po drogach.
Von Bach Industries, in partnership with the Earth Republic, is launching an unprecedented expedition to the hostile San Francisco Bay Area, where we have identified an almost limitless wealth of Voltaic Arc, and we're looking for a few good Ark Hunters to help us claim it.
Mamy po prostu jakby umiejętność kierowania tym gazikiem, czy jakimś tam pojazdem opancerzonym, czy jakimś transportowcem, czy czymś. Po prostu expiąc, najprościej mówiąc expiąc, zdobywamy jakieś tam profity. Jeżeli chodzi o umiejętności, przede wszystkim 4 podstawowe takie potężne skille oraz masa, naprawdę masa perków.
To assist your mission, you'll receive a full complement of API catering, including our very latest piece of Voltaic hybrid technology, the Ego.
Przede wszystkim są to bronie. Jeżeli ktoś grał w Borderlands, grał w Firefall, to będzie wiedzieć, o co chodzi, czyli po prostu bronie mające najróżniejszą rzadkość, najróżniejsze efekty, na przykład kwas, nie wiem, otrucie, paraliż, jakiś prąd, prawda, czy ogień, coś w tym stylu, coś w tym stylu.
Ego, minds, not only an integrated intelligence system with little red cell, also combat powers that are simply way beyond recognized human ability.
Jest tego od groma. Naprawdę jest to tytuł warty polecenia, ale ma też jedną już przed premierą wadę, mianowicie preordery.
Able to communicate with other Ark Hunters on a biomimetic level.
Preordery są niesamowicie drogie.
In a field that is truly revolutionary.
Miejmy nadzieję, że ta gra kiedyś przejdzie na free to play. Jednak aktualnie preordery, powiedzmy, można kupić tam w cenie tych 160-70 zł, czyli dość drogo, ale da się znaleźć również za 100 zł, o czym w opisie.
Register now and be among the first to experience evolutionary combat on the new frontier. The Mutants. The mutants are a new threat raised from the ashes of war-torn ruins and abandoned military bases.
Niestety ta gra też ma być troszeczkę pay to play and pay again, czyli DLC wprowadzające różne sezony oraz mikropłatności.
These near mindless and hideously mutated cretins were once human soldiers, scientists, and powerful biomarines of the Earth Military Coalition, mankind's defunct global guard against extraterrestrial invaders.
Sądzę, że niedługo po premierze tytuł przejdzie tak czy siak na free to play. Dla mnie jest to gra naprawdę godna polecenia, mimo swojej dość sporej ceny, przede wszystkim na ogromny świat wpływający na siebie nawzajem różnego rodzaju eventy, wielkie moby, po prostu rozpierdziel.
They continue to enforce their final orders to fight for humanity, even though the Pale Wars ended long ago.
Naprawdę świetny taki powiedzmy pół postapokaliptyczno klimat z mieszanką troszeczkę takiego slashera TPP.
Wielding postmodern weapons expected of Earth's finest army, the mutants are a force to be reckoned with. Their muscular mutations grant greater body
Naprawdę ciężko mi jest jakąś kategorię znaleźć dla tego tytułu, ale jest moim zdaniem godnym tytułem do walki o miano jednego z lepszych MMO 2013 roku. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. To by było na tyle. No i cóż, dzięki za obejrzenie.